Cześć i czołem wszystkim, tu Adi, a tu kontynuacja kolejnej bitwy, kolejnego dnia starcia. Dzień ósmy, obrona. Tak, panowie, cześć i naprawdę wciągnęła mnie ta gra i <laughs> nagrywam kolejny odcinek tego dnia. Mam trochę czasu, dzisiaj jest niedziela, spokojna, gorąca niedziela. Człowiek się rozpływa, a na zewnątrz mam 28 stopni. Nie wiem jak u was, jak wy wytrzymujecie tą temperaturę, ale to jest dla mnie za ciepło. A jeszcze dzisiaj zrobiłem taki malutki spacerek po okolicy teraz, gdzie jestem. Uff, umierałem. Dobra. Gadu, gadu, a czas mija. Tak panowie, trochę powalczyłem, trochę ten... Bo bawimy się dzisiaj obronę, ale obrona będzie składała się z zdobywczego sprzętu, który teraz w ostatniej bitwie zdobyliśmy. Tych fajnych, lekkich pojazdów M8 z 70 długą, 75. Z lekkiego pojazdu pancernego, który ma nieziemskie penetracje, 73 mm, więc wow, będzie fajnie. Drugi state będzie składał się z naszej pięknej armaty, która ostatnio zrobiła ładną masakrę i uratowała nam dupę. Z nowego zdobywczego artylerii, mortara 107 mm moździerza, przepraszam. Fajny pojazd. On ma dużo amunicji, przebije coś, rzuci ktoś granat, to jak fajerwerki leci. Juhu. Z broni przeciwlotniczej, które użyjemy przeciwko piechocie wroga, a 54 sztuki. A tu standardowo jak zawsze. Tylko plus mamy nowe zabawki, tak. Dowództwo nam dało nowe zabawki pod tytułem Messerschmitty PT-109 z bombami i ostrzał artyleryjski, ostrzał moździerzy średniego kalibru, więc będzie zabawa. Dobra. Zapisane. O super, o shit, Rosja, o shit, drugi ryzyk, o shit, będzie dużo ich. Ale za to mamy doświadczenie, więc to będzie na bank założę, że będą T-34. Jak będzie T-34, to mam przesrane. <laughs> To użyję bomby. 50-kilowe nic nie zrobią. Dobra, jakoś trzeba przeżyć. Tak panowie, trzeba jakoś żyć. Tylko zastanawiam się, czy nie wziąć co innego. Zamiast tego armaty, broń przeciwpancerną. 50. Bo 105 to mi się nie przyda. To dobra, wynocha 105, weź mi tutaj 50, pak. Już mam tu przeciwko piechocie, to mi wystarczy. Dobra, a to będzie dobre na coś cięższego przeciwko mnie. Okej, dobra, jestem na to gotowy.
Dobra, jesteśmy i już wiem, jakie tereny bierzemy. Te z okopami. To się przyda bardzo. To najpierw. Wtedy to. Dobra, widzimy się za kilka minut, jak przygotuję tu teren obronny. Dobra, wróg atakuje, jadą do nas, panowie, jadą, jadą. Obrona jest tutaj prawie przygotowana, ale dziurawa jak sito. <laughs> Oj, to będzie fajna obrona. Najgorzej się boję, że mogą wysłać nam ciężkie pojazdy już. Ale na pewno będzie nawałnica ognia i ilości piechoty wroga. No to Ruscy. To zrobią taką masówkę, albo wyślą tyle pojazdów pancernych, lekkich, że zaleją mnie. Okej, o! Wilku mowa. T28 będzie. Już jedzie średni czołg wroga. Już zginęła jedna osoba u mnie. Tu mam dziurawą obronę. Niech jedzie tutaj ten lekki. Dobra. Dostał, dostał. Dobra, to nie nasi, okej. Tu jedzie ba, okej. 50 wali, bardzo dobrze. Niech to jest masakra na piechotę wroga. Dobra, niech tu Panzer 4 idzie do przodu troszeczkę. Gdzie ten mój moździerz jest tutaj? O, wolałbym, że on był gdzieś tu. Wtedy. Zobaczcie, uciekają, uciekają! <laughs> No nie, ta 50. To jest maszynka do mielenia mięsa.
Dobra, inaczej ustaw się. O, coś takiego ustaw się. Dobra, wróg idzie. Kolejna fala idzie do mnie. Jak wygląda z amunicją? Dobra, jeszcze macie dość. O, już coś ten. Już coś widzą? Ciekawe. Weź przeciwpancerne. Przeładuj. O, jedzie wróg. A to jeep jedzie, o dobra. Z deszką? Czy... A, z talerzem, okej, talerzem. Ja myślałem, że ten z 12,7. O, shit, wiedziałem. Dobra, używamy samoloty. Jeden. Leci samolot już, dobra. 50 do przodu. Mam pytanie. Czemu nie jedziesz? Ło! Tu jest więcej niż myślę. O. Ło! Dobra, jedź. Ręcznie muszę sterować się, tak? Jedź ty mój mały wariacie. Mały wariat jedzie. Musimy zniszczyć tę artylerię wroga. O ty chamie. Dobra. Użyj mi tutaj możesz. Jak możesz. I tu kolejny jest. I kolejny też. Bardzo dobrze, zmasakrowane, zmasakrowane.
Ej, to jest fajne te kurka, te atak moździerzowy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. A, zniszczyli tę artylerię. Tutaj zniszczyli. Kurka, szkoda. Ale to jest dobra siła ten. To jest OP. Wow, zajebiste. Ale to jest OP. Co tu jedzie? BT-7. Rozwal mi tą BT-7. O, pięknie. Pięknie. Rozwal dalej mi tą BT-7. Ona jeszcze żyje. Nie, już nie żyje. Dobra, co tu jeszcze mają? Widzę, że tu mają... Co tu jedzie? A, to jedzie ten kurka lekki pojeździk śmieszny. Z różnicą przeciwpancerną. No i nie ma co zbierać. I nie ma co zbierać, bo się już pali. Jedyny fajny trofeum z tej bitwy będzie chyba ten T28 M36. Okej. O, a tu jest ciężki kaliber, tak. Wielokalibrowy karabin maszynowy. Okej. Co tu jedzie? A to jedzie tylko ten zip. Zis jedzie. Więc ta mała ochrona powinna to zniszczyć. Dobra, dobra, dobra. A! A, idą, idą, idą Ruscy. Trochę ich jest. Ale powinni chyba dać radę. Wiecie co? Wyślemy naszego lekkiego jako zwiat i niech atakuje ten. Może tam jakieś jeszcze... O nie, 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 o, może zmiana planów, bo widzę, że tu już coś idzie, ale możemy go trochę do przodu wysłać, tak myślę. Ileż masz pocisku? 17 sztuk, okej, dobra.
A mój Boże, jak ty tak wolno jedziesz, tak się bawisz, tutaj unikasz, tutaj ten. Ale dużo ich tam jest, tej piechoty. Dobra, jedź, jedź, maleństwo, jedź. Musimy zobaczyć, co tu jest. Już? Już. Po zabawie. Dobra. Jedź do przodu. Ale tam zrobili nawałnicę. O nie, to trzeba użyć tego samolotu. Tak myślę. Albo nawet nie samolotu, tylko użyjemy ostrzał artylerii, ostrzał moździerzy średniego kalibru. To będzie masakra. Wow. Kolejni, bardzo dobrze. Ciekawe, że to jest tylko jednorazowe użyciu i muszę każdej bitwie regenerować ich za pomocą punktów specjalnych, tych gwiazdek. Nigdy tego nie używałem. Coś tam zmasakrowało, bardzo dobrze. Dobra, to jest BT7. BT7 to jest, tak? Tak, BT7. Mamy tu jakiegoś wolnego żołnierza? Mamy wolnego żołnierza. Weź mi tutaj to już, zaczynaj mi tu już naprawiać. A nie, ty nie naprawisz, bo ty masz cały osprzęt do rozminowania. Ty mi napraw, jak możesz. Dobra, ty mi tutaj jedź do przodu. Musimy zobaczyć, co tu jest. Szkoda mi tych armat. Chciałbym jedną... O ty chamie. Ała! On ma 50. Nie, to jest ten, amerykański. Ała.
To był amerykański. Szkoda. Ale mam dużo tych pojazdów. Najważniejsze, ten załogę musi przetrwać. On jest weteranem. To z te. Tego mam dużo. Nawet to może rozwalić go. Ale o, shit. Nie, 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 wycofaj się. Panzer 4 tutaj. Po motocyklu. Oj, bardzo dobrze. Ło! Ło! Nawałnica piechoty idzie. Mięso armatnie idzie. Ruscy to zawsze tak robią. Nic się nie zmienili. Dobrze. Ja myślę, że możemy wysłać tego. Nasz ten pojazd. Chyba tu już nic nie powinno być. Chyba. Co tu jest wroga? Widzę tu jeden pojazd. O, coś tu jest. I to jest 20. Rozwal, rozwal to. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, czyścimy tereny. Dobra, chyba już tu nic nie ma więcej. No, szkoda mi tej kurka z tych armat. To chyba 105, 120? 105 chyba. Chyba ja. Coś z tego to było. Dobra, jeden wychodź. Przyjmij tą armatkę. Działa? Nie działa. O, co tu jeszcze jest? Dobre pytanie. A, to ten motocykl.
Idź mi naprawiaj mi ten pojazd. Chętnie go przyjmę jeszcze raz. No i jedyne takie nagroda pocieszenia to te T28. Myślałem, że będzie większa siła ognia. O, tu nic ciekawego. O! O, shit! Continue. Idziemy to zdobyć! Ej, oni zniszczyli to! O mój Boże, to jest piękne, co oni przywieźli. Szybko idziemy to zdobyć. W trybie natychmiastowym. Panowie, to jest ciężka artyleria. Ohohohohoho. 152? To jest grubas. <laughs> To jest piękne. Panowie, to jest najlepszy prezent ruski, jaki można było dostać. 152 mm armata. To jest kosmos. Naprawi mi to. Pokaż mi, ile to ma pocisków. 9 pocisków. Ohoho, 152 jest naładowane jeszcze. Dla swoich jeszcze. <laughs> Dobra, małe testy artyleryjskie, jak to działa. Fire. Wydawało mi się, że robi większy boom. Ale ja to przyjmę chętnie, bardzo. Dobra panowie, widzimy się w menu. To była szybka bitwa. Bardzo szybka i z pięknym prezentem od Rosjanów. No i mamy już po bitwie. A bitwa była bardzo szybka, bardzo przyjemna, taka idealna, takie powinny być wszystkie, a nie, że <laughs> zaskoczenia Armageddon i ten. Czołgi się spisały idealnie, ale to jest piękna zabawka. O ty, jak to, ja to wykorzystam idealnie. Panowie, ja to wykorzystam tak, że powinny to niszczyć wrogie jednostki, wszystko, wszyscy będą latać ze szczęścia. <laughs> Każdy się nauczy latać z tą urządzeniem. Mam 20 jeszcze zdobyłem, którą mi się nie przyda. Ten lekki czołg, może kiedyś. To na pewno się nie przyda. To To z tych pierwszych modeli chyba. Więc to na pewno mi się nie przyda. To już mogę z automatu strzelać. Do widzenia. Tak. Mam trochę tego sprzętu. Dużo pieniędzy, dużo amunicji i to jest najważniejsze. I mamy 7 punktów tych rozwoju. O mój Boże, to się naprawdę przyda. 6 punktów, tak? Najważniejsze, że chyba zaczniemy już rozwijać naszą broń pancerną. 7 i mam F2. O tak, E2 by się przydała, nie głupi pomysł, E2. Czy lepiej... No, kurka, to też chciałbym mieć, ale to się już chyba nie przyda na te nasze realia. Mamy 9. dzień już. Zaczynamy 9. dzień. A tak, i to się kurka chyba już nie przyda ten Panzerwagen NBWZ. Wiem, źle powiedziałem, ale wiem, że ten Panzerwagen był używany w operacji Norwegii. To były prototypy ciężkich czołgów. Niemcy mieli fantazję, chcieli zbudować ciężki czołg wielowieżowy i powstał taki prototyp, który był uzbrojony, przepraszam, włączony ten, powinien zniknąć za chwilę. Wracając do tematu, Niemcy tam wcisnęli 37 i wcisnęli 75, tę krótkolufową armatę. Ja właśnie szukam ten pojazd. I nie mogę go znaleźć. Shit. Dobra. Wiem, że ma bardzo cienki pancerz, ale chciałem go pokazać. No, wszystko przeciwko mnie. Dobra, mniejsza z tym, w innym odcinku pokażę go. I powstało kilka prototypów, wysłali na Norwegię, operacje norweskie, desant na Norwegii i tak dalej. I nie spisały się. Fajne czołgi, ale nie spisały się. Wiecie, patent wielowieżowy to nie był dobry patentem. Inaczej, czołgi wielowieżowe nigdy nie były dobrym rozwiązaniem w okresie II wojny światowej. Przyszły inne tematy. Dobra. Mam 7 punktów, na pewno coś z tego stworzę, albo wezmę pancera, albo coś innego. A tak, to dziękuję za uwagę, dziękuję, że tu jesteś i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!